Więc tak, na początek takie pytanie.
Nie, spoko. Nie.
Jak twoje dzieciństwo ukształtowało późniejszą twórczość? W końcu tak wychowałeś się w Liverpoolu, no, kiedy sam byłem dzieckiem jeszcze tak, kiedy The Beatles wystartowało. Jak ta atmosfera miasta wpłynęła na ciebie?
How did your childhood influence your, uh, influence your writing, especially the young days that you came from? It was the town of the Beatles. Uh, um, did it influence your literary writing?
I'm pretty sure that it did, yeah, uh, in some pretty profound ways. Um, it's noticeable that if you look at all of the British writers who've moved into comics, who write horror, fantasy, superhero comics, um, Alan Moore, um, Neil Gaiman, Garth Ennis, Mark Millar, Grant Morrison, um, almost without exception, those guys come from the north of England. You could draw a line through the Midlands.
Yeah. And every one of them are in Vertigo. <laughs>
Yeah, that's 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 true. That's true. Well, Mark Millar isn't anymore, but um, um, I think I think partly it's that the north of England is very decayed. It had its moment of greatness, but that was centuries ago, and it's been gradually declining ever since. So these are cities which um, used to be majestic, used to be very, um, used to have large populations, used to have lots of industry, and bit by bit the lights are going out. So I grew up in this, um, against this, against this backdrop of things falling apart. Um, and it perhaps encourages you to live in your own imagination a little bit more, um, if, if that's, if that's what the real world around you is like.
Nie da się ukryć, że to miejsce, w którym, w którym do, dorastałem, miało wpływ na mój rozwój. Zresztą jak się spojrzy na większość, a właściwie na wszystkich brytyjskich y, autorów komiksów, którzy, y, którzy teraz zaistnieli, czyli na Alana Moore'a, Neila Gaimana, Marka Millera, Grant, Granta Morrisona, no to wszyscy oni pochodzili z północy Anglii, z powyżej pewnego, po, powyżej pewnej y, linii. Być może dlatego, że jest to obszar, który kiedyś był wielki, kiedyś był bardzo ważny i, i, i wspaniały, ale od tego czasu bardzo podupadł. E, I umiera tak naprawdę. I kiedy wychowanie się, kiedy w tle, kiedy wokół ciebie wszystko jest, wszystko się rozpada, wszystko, wszystko niszczeje, być może bardziej cię zmusza do, e, do, do bardziej pobudza twoją wyobraźnię, zmusza cię do życia, życia wewnętrznego. I może dlatego właśnie tak się, tak, tak, tak to wygląda.
Dobrze, chcieliśmy zapytać y, o książki. Tak, teraz właśnie w Polsce ukazał się trzeci tom y, o przygodach Felixa Castora i w jednym z wywiadów w internecie przeczytałem, że w szóstym tomie planujesz y, jakieś rozwiązanie y, tego samego głównego problemu, y, dlaczego tam tyle różnych duchów właśnie pojawia się w książkowym Londynie i czy po tym, po tym szóstym tomie to będzie koniec serii, czy po prostu jakieś zamknięcie pewnego rozdziału w życiu Castora i zacznięcie, zacznięcie nowego?
Uh, about Castor.
We now have got the third one, but we, we read that in sixth one there will be a grand finale, like the climax, that you, you will uh, explain why, it will be explained why the ghost has become. But will it, will it be the end of the Castor's books, Castor's adventures, or will be the, or, or will it be the end of the chapter? And there will be more.
I, I hope it will just be the end of the first movement of the story. Um, so a, a big climax, but not the end of the uh, not the end of the, uh, the matter. I'm, I'm already talking to my British editors about a seventh book, um, and, and about using the seventh book as a, as a sort of um, an intermission, if you like, a shift in the focus away from Castor and towards uh, more toward the supporting cast, uh, Juliet and Nicky, the, the zombie, um, and then picking Castor's story up uh, at a later stage.
No.
You know, maybe there's been a, a gap of a couple of years in his life, so when we find him again in book eight, he's in a different situation. That's what I would like to do, um, if, if, uh, if the books continue to be popular and continue to sort of, you know, to find their audience.
Mm, mam nadzieję, że to jest tylko koniec pierwszego rozdziału, e, że to będzie wielki finał, ale nie ostateczny finał. E, już rozmawiam, rozmawiam ze swoimi wydawcami brytyjskimi a propos siódmej, siódmej, ewentualnej siódmej książki i chcieliby, chciałbym, żeby to był, tak, to był taki, taka przerwa, jakby e, chwilę odpoczynku, od, odejście od samego Castora, a zajęcie się bohaterami bardziej tła, czyli szczególnie Juliet, i, czyli Sukubo, Sukubowi i Niki Zombiemu. E, natomiast, a jeżeli byśmy wrócili do Castora, to dopiero po paru latach, e, po paru latach oczywiście w, w jego świecie, w jego świecie i zobaczyli, co przez ten czas się wydarzyło i jak, jak się, jak się jego świat zmienił.
To Okej, teraz jeszcze takie też mam pytanie. No, Castor no, wzbudza no, od razu tak, tak skojarzenia z Johnem z Constantinem z Hellblazera. Nie wiem, czy pierwotnie, nie wiem, historie na przykład, które zawiązały się w książce, były może planowane w twoim runie do, do tej serii? Znaczy chodzi mi właśnie o to, ile samego Konstantina jest, jest w Castorze.
I want to ask you Constantine, uh, were there any stories that you plan to include in the Constantine that ended up in the Castor? How much is of, of, of Constantine is Castor?
Um, no, no, I, I never, I never conceived of um, Castor as being a, a, another version, an alternative version of Constantine. Um, I used Constantine as um, as a calling card with the with the publisher. When I, when I pitched Castor the first time around, I was writing Hellblazer, and I actually sort of showed them uh, a whole bunch of Hellblazer stories and said it will have something of this feel. It will be a little bit a little bit like this. And it's true that when I began to write um, Castor, my head was still full of John. And I think you can see in the first book that there's a lot of overlap between the two characters. But gradually, Castor becomes his own man. I think by the time you get to Vicious Circle, Uh, yeah, he has his own universe, he has his own um, agenda, his own take on the world, and it's, it's, it's different, I think, in, in, in significant ways from Hellblazer.
He has his own universe.
It's just that it starts off from this, this sort of common, uh, common point.
E, nie chciałem, nie, to nie jest tak, że kontynuowałem jakiekolwiek historię, bo nie, nie łączyło nic Castora i Konstantina. E, to od początku miały być, uważałem, że mają być dwie różne postaci. Oczywiście było tak, że kiedy pisałem, zacząłem pisać, a właściwie kiedy chciałem zacząć pisać Castora, to pisałem wtedy Hellblazera i używałem Hellblazera jako jakby takiej karty przetargowej. W rozmowach z wydawcami mówiłem, że to ma być coś w tym stylu właśnie. Książka, która będzie taka w stylu Konstantina. I, no i nie da się ukryć, że kiedy zaczynałem pisać Castora, to miałem głowę pełną Konstantina, no bo pracowałem nad Hellblazerem. W związku z tym e, na początku te postacie rzeczywiście są bardziej podobne do siebie, natomiast w miarę w kolejnych tomach starałem się, uda, chyba mi się udało stworzyć oddzielną postać w oddzielnym świecie, która ma własny głos, własny charakter i chyba już w Błędnym Kole to, to widać, że to jest, że to już nie jest ta sama postać. Nie, nie tak jak na początku.
Tak. I jeszcze jedno pytanie właśnie tak trochę nawiązując do Castora. Krót, yy, wydawca właśnie w krótkiej notce biograficznej o tobie yy, tam cytuje yy, twoją wypowiedź na temat yy, twojego ojca, który tak pracował w piekarni i sam porównujesz to, to miejsce do przedsionka piekła. I dokładnie, no prawie że takie samo zdanie pada właśnie w książce, yy, właśnie w trzecim tomie przygód Castora i sam Castor właśnie wspominając tam swoje dzieciństwo. Więc właśnie chciałem wiedzieć, jak sam bardzo identyfikujesz się z postaciami, czy tylko taki jednorazowy zabieg?
Uh, in an interview, uh, you once said that your father is like uh, uh, your father worked in a, in a fact in the bread factory and that it's, that it was similar to the gates of hell. Uh, and then in the third part, uh, um, in the books, you put these words in the castle, in the, in the mouth of, the, of Castor, of Castor. Do you uh, identify this with him and how much?
Um, I did give um, Castor a lot of my childhood, um, which seemed like a, a good way both of sort of making, making his, his childhood feel authentic, feel convincing.
It's more real.
Yeah, and also at the same time keeping the story straight, because since it was my story, uh, I was less likely to, um, <laughs> to, to contradict myself. Um, so yeah, there, there's, there's a lot, um, there's a lot of um, elements of my life and a lot of elements of um, my family in Castor's family, to the point where you know Castor's relationship with Matthew is to some extent modeled on my relationship with my brother, my older brother Chris. Um, which has caused some problems. <laughs> um, but certainly all of, all of the stuff, um, when you meet Castor's mother uh, in book four, when Castor goes back to Liverpool, it's all, it, it's, yeah, very, very lightly disguised autobiography, I guess.